Skąd mam wiedzieć, czy mój projekt jest innowacyjny? Co to ma być ta innowacja? Może Ty jeszcze nie wiesz, ale w L G D-ach już wiedzą, że Twój projekt nie jest, in-, nie jest innowacyjny. Tak naprawdę większość Waszych projektów nie jest innowacyjna, umówmy się. To nie jest też innowacja najczęściej rozumiana w taki sposób jak na płaszczyźnie, na poziomie tych programów regionalnych, gdzie często są, y, potrzebne opinie o innowacyjności. Tutaj mówimy o innowacyjności na terenie L G D, czyli najczęściej, najczęściej kilku gmin i najczęściej o innowacji produktowej lub usługowej, czyli wprowadzam nową usługę na rynek, nowy produkt. W sposób innowacyjny wykorzystuję lokalne zasoby, nowatorski. Albo jakaś nowa maszyna zostanie wprowadzona na rynek, która robi jakieś nowe rzeczy. Ale oczywiście to są tylko jakieś takie ogólne mo-, spostrzeżenia, bo musicie się odnieść do definicji, która obowiązuje w waszym L G D. Jak macie w regulaminie, jak macie w naborze, w ogłoszeniu o naborze listę dokumentów, to tam są kryteria oceny projektów i jest wytłumaczone, co oni punktują, nie? Problem z tym in-, z tym kryterium jest taki, że jest masakrycznie uznaniowe. Tu po prostu, y, widzimisizm jest, y, bardzo, bardzo, bardzo duże jest pole do, do, do interpretacji, powiedzmy, przez tak zwanych ekspertów z lokalnej grupy działania. Mm, nie potrzeba najczęściej u-, u-, opinii o innowacyjności, no ale taki bardzo rzetelny opis się przyda. Pamiętajcie, że w tych radach też nie głupki nie zasiadają, oni mniej więcej wiedzą, jakie usługi i produkty występują na, na terenie L G D. Poza tym często googlują. Tylko raz mi się zdarzyła taka głupota, że badali innowacje po kodzie P K D. Rozumie? Rozumiecie to? Wyobraźcie sobie sytuację, że na przykład dostaje się punkty za innowacyjność, jeśli się wprowadza na teren L G D, czyli tam, nie wiem, sześć gmin, konkretne P K D. To jest w ogóle głupota. I wyobraźcie sobie, że żaden budowlaniec, choćby nie wiadomo jaką technologię z Ameryki, yy, przywiózł, nigdy nie będzie innowacyjny, no bo przecież no, budowlaniec ma najczęściej, yy, tam, nie wiem, dziesięć podstawowych kodów i roz-, rozwija się w ramach tych kodów P K D, nie? Wiecie, te mal-, malowanie, tynkowanie, pozostałe roboty. No i, i, i kto ma zdobyć punkty, nie? To, no to, no to jest takie jedno L G D na terenie Polski. Już zapomniałam nazwę tego L G D. Musicie ten pomysł wstępnie też przeanalizować z L G D, zobaczyć jak, zobaczycie wtedy, jak oni reagują na ten pomysł.